Dobiegł końca projekt Cztery razy czarno na białym w literaturze i obrazach, jaki przez półtora roku realizowało Raciborskie Centrum Kultury. Podczas finału swoją twórczość zaprezentowali autorzy ci znani i ci dopiero początkujący. Koncert dał kwartet Jorgi. Całości towarzyszyła wystawa fotografii Arkadiusza Goli.
Jesteśmy środowiskiem może takim niewielkim, niektórzy powiedzieliby jakimś małomiasteczkowym, a to pismo nadaje nam taką rangę pisma intelektualnego, pisma, w którym zarówno uznani twórcy, no kiedyś tutaj i Czesław Miłosz, z nowszych pan Lisowski, w tej chwili widzę, że pan Doleżal, to są znaczące nazwiska swojego czasu Zbigniew Herbert. Być może gdyby to czasopismo, na pewno gdyby tego czasopisma nie było, almanachu, to bylibyśmy pozbawieni kontaktu z tymi naprawdę znaczącymi ludźmi kultury.
Podczas projektu działo się wiele, choć jak zaznaczył koordynator projektu Marek Rapnicki, w dziedzinach dziś niepopularnych.
Mało y, dzisiaj się czyta, mało się pisze listów, mało się pisze wierszy, dlatego, że, że właśnie mało się czyta, czytelnictwo upada. Y, ale myśmy postanowili w tym projekcie udowodnić, że, że w każdym miejscu, także na naszej pięknej prowincji, bo prowincja to ma w sobie też ten dumny aspekt. Nie trzeba być wcale w centrum, żeby być, coś robić z sensem. I otóż między Opawą a Raciborzem rozpięliśmy taki literacki most na półtora roku, rozpięty w czasie i spotykaliśmy się cztery razy w tych finałach. Teraz mamy ten ostatni, ten finał finałów. Słuchaliśmy mądrych, dobrych, wartościowych literatów, to się mówiło kiedyś, ludzi piszących i z Czech, i z Polski.
Między Raciborzem a Opawą dzięki projektowi rozpięto polsko-czeski literacki most. Odbywały się spotkania z literatami. Ci początkujący twórcy podpatrywali tych bardziej doświadczonych. Były też polsko-czeskie warsztaty literackie.
Mnozí ztrácí víru v mraky, neb v nich neprší.
Wielu traci wiarę w chmury, bo nie pada z nich deszcz.
Mnozí věří, že způsobují povodeň.
Wielu wierzy, że są winne powodziom.
Mnozí ztrácí víru, neb vybrali si málo z toho,
Wielu traci wiarę, wybrawszy za mało z rzeczy, które były tego warte.
co by za to stálo.
Wielu wierzy w wiele, u wielu gaśnie pochodnia.
Mnozí věří v mnoho, mnohým Hasíná pochodeň.
Podczas finału w sobotni wieczór swoją twórczość prezentowali zarówno młodzi twórcy, Polacy i Czesi, a także autorzy już dobrze znani. Barbara Gruszka-Zych, poetka, dziennikarka pracująca w tygodniku Gości Niedzielny,
Kartki cioci Gabi. Ciocię moją Gabią zna moja kochana rodzina mieszkająca w Raciborzu, także spotykamy się w wierszu. Kartki cioci Gabi. Spieszy się, żeby jeszcze wieczorem dojść na pocztę, a listonoszy mało. Wysłać kartki, żeby doszły na święta. Myśli, że bez nich między jej bliskimi nie zakwitną dobre myśli. Kartki do wyrzucenia do kosza, razem z jej życzeniami, ze znaczkiem i stemplem sprawującym nadzór nad całym tym przedstawieniem. Ale ona ma stary płaszcz i wierzy w stare jak świat dobre intencje.
Miloš Doležal, czeski poeta, pisarz i publicysta, redaktor Czeskiego Radia oraz Krzysztof Lisowski, poeta, krytyk literacki, felietonista, laureat licznych nagród.
Almanach będzie trwał, mam nadzieję, dlatego że jest pismem, które jest niszowe, jest w niedużym nakładzie, ale ma jakby swoją, swoich wielbicieli, nie tylko wśród autorów, bo autorzy, a autorzy są znamienici. Dwudziesty numer jesienią, więc to będzie taka rocznica już, która, którą warto zaznaczyć, którą warto zaznaczyć, nawet znam datę, <laughs> gdzieś tam z początkiem listopada. Yy, oczywiście nasz finał też zakończy się, właściwie zacznie i zakończy się muzyką z Poznania. Słynny po raz kolejny w Raciborzu kwartet Jorgi, zespół muzyki etnicznej, jak to się kiedyś mówiło, lub folkowy dawniej. Zespół, tak, tak, kwartet Jorgi, ale to jest trio. Klarnet, wszelakiego rodzaju drewniane piszczałki, flety i gitara. I to dopełni muzycznie naszego święta. Po obu stronach sali kameralnej w R D K wystawa Arkadiusza Goli. Zdjęcia pasjonujące, bo dotyczące biedaszybów. Biedaszyby to jest takie słowo, któregośmy najchętniej już powinniśmy go nie, nie umieć, nie chcieć wspominać, ale dalej nielegalne z narażeniem życia wydobywanie węgla trwa.
Projekt Cztery razy Czarno na Białym w literaturze i obrazach był współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz z budżetu państwa Przekraczamy Granice.